Witam widzów telewizji Imperium z kortów przy ulicy Kosynierów w Gliwicach, gdzie od początku tego tygodnia odbywają się osiemdziesiąte ósme już Mistrzostwa Polski w tenisie ziemnym. Nie są to pierwsze tego typu zawody organizowane w Gliwicach. Wcześniej miały miejsce już tutaj w latach dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dziewiątym. Było tu też organizowanych sporo innych turniejów. No, z takiej okazji nie mogliśmy przegapić, dlatego dziś właśnie Lato Imperium zagościło w tym miejscu. No, przed nami myślę, że bardzo ciekawy program. Mamy kilku fajnych rozmówców. Pogadamy z sędzią głównym zawodów, z jednym z organizatorów, a także z uczestnikami, bohaterami, czyli zawodniczkami i zawodnikami. Naszą relację z kortów przy ulicy Kosynierów w Gliwicach rozpoczynamy z rozmową z jedną z legend gliwickiego tenisa ziemnego, mistrzynią Polski indywidualną, no, zawodniczką niegdyś Piasta Gliwice, A Z S-u Gliwice, Wandą Ostrowską. Pani Wando, no wspaniała impreza, co pani tu robi?
No przyszłam popatrzeć w ogóle, jak grają, na, znaczy jak przyszłość gra, nie? Jak będzie.
To powróćmy, przenieśmy się w takim razie w przeszłość. Jak to się stało, że pani zaczęła grać w tenisa i że tutaj wylądowała w Gliwicach? Bo z tego, co wiem, to jest pani wychowanką Kuźni Ustroń, jeśli chodzi o sportmenkę.
Tak jest. No jako, jako taka dziewczynka, która chodziła do pierwszej czy drugiej klasy, czy, czy nawet już koniec przedszkola, to chodziliśmy na korty, bo tam w Ustroniu to była mała, mała miejscowość i tam kto, pani z półkolonii zaprowadziła nas na korty. No i, i tam zaczęło, zaczęłam się interesować tenisem, no i zaczęłam codziennie przychodzić i taki był tam trener świętej pamięci, pan Mojeścik, jakąś rakietkę mi tam skombinował, no i tak, tak się zaczęło, nie? No.
Były takie złote lata tego tenisa ziemnego. Przede wszystkim to, jest, to są lata czterdzieści sześć siedem, kiedy Irmina Popławska tutaj walczyła, a tak. potem lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Powróćmy pamięcią właśnie tych lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Co pani nam może o tym okresie powiedzieć?
Więc y, przyszłam do Gliwic, przyjechałam do Gliwic na studia, jak już powiedziałam, rozpoczęłam studia i zaczęłam grać w Piaście Gliwice.
I potem przeszłam do A Z S-u. Tam mieliśmy też studenckie rozgrywki, prawda? Tam też dobrze wypadałam i drużyna dobrze wypadała. I po skończeniu studiów poszłam z powrotem do Piasta. Już nawet chyba rok przed zakończeniem studiów. I tu był taki mój mąż, Janusz Ostrowski, działacz Okręgowego Związku Tenisowego. No i on mnie tutaj ściągnął do Piasta i stworzył drużynę, którą w siedemdziesiątym siódmym roku bodajże zdobyliśmy drużynowe Mistrzostwo Polski. Wygraliśmy z Legią, to był taki czwórmecz na, y, nad morzem.
Oprócz Wandy Ostrowskiej tutaj było jeszcze parę znanych nazwisk nie tylko w Polsce. Wspomina pani koleżanki i kolegów. Kogo?
Oczywiście Danusię Wieczorkówną. Wspominam Jerzy, Jerzy Sonsala, który obecnie jest w Niemczech, y, Rodę, y, <laughs> już, za, już za bardzo nie wiem, ale było, no taka, że drużyna była, prawda? No.
Tak, tak, była drużyna, złota drużyna.
Dobra, bardzo dobra.
Kiedyś to troszeczkę inaczej wyglądało. Teraz wszystkie zawodniczki, zawodnicy walczą w zasadzie na własny rachunek. A kiedyś był klub, były zawody drużynowe i Mistrzostwa Polski klubów, tak?
Były Mistrzostwa Polski klubów drużynowe, prawda? No, chciałam jeszcze powiedzieć, że w tej naszej drużynie był Janusz Gąsior, który obecnie też jest w Niemczech. No i graliśmy cztery dwa, znaczy czterech mężczyzn, dwie kobiety, a potem przyszła znowu zmiana regulaminu i było dwa jeden. Dwie kobiety, nie, jedna kobieta i dwóch mężczyzn. dwa jeden, nie? No. Ale z wynikami zawsze bardzo dobrymi, zadowalającymi.
Kręci się, kręci się łezka wokół, kiedy wraca pani pamięcią do tamtych czasów, przychodząc na korty choćby i patrząc, jak to...
Owszem, owszem, ja tu jestem stały kibic taki, znaczy ja byłam jeszcze po zakończeniu takiej mojej kariery, pojechałam do Austrii. Zostałam tam zaproszona przez Austriacki Związek Tenisowy i osiedliłam się w Salzburgu i prowadziłam zajęcia w pierwszej, w pierwszej szkole yy, salzburskiej i zamieszkiwałam tam dwadzieścia lat. No.
Panie... No, no to rzeczywiście szmat czasu.
Tam szmat czasu. Tam prowadziłam, tam moje córki chodziły do, do szkoły i bardzo miło sobie wspominam. Już nie jako zawodniczka, ale jako trener.
Czy te korty, na których dziś jesteśmy w dwa tysiące czternastym roku, różnią się czymś od tych, które były w latach siedemdziesiątych?
Oczywiście, to w ogóle nie ma porównania. To w ogóle nie ma porównania. To jest tak pięknie, że naprawdę mogę powiedzieć międzynarodowy obiekt. Wszystko dopas- dopasowane kolorami, mili ludzie, dzieci się kręcą. No może coś się tu jeszcze, jeszcze wykluje, jakiś międzynarodowy, międzynarodowe pojedynki.
Wanda Ostrowska grała w tenisa, a teraz chyba z tego, co tutaj mi zdradzili, również i wnuki, wnuczki, tak? Uprawiają.
Tak, tak, ja mam, ja mam czworo wnuków. Maksiu Zygadło, Zośka Zygadło i Mikołaj Zygadło. I jak były tutaj Mistrzostwa Śląska w zeszłym roku, to wszyscy w swoich kategoriach zajmowali pierwsze miejsca.
No to fantastycznie. I co zrobić, żeby zarazić dzieci do takiej pasji?
No po prostu ciągnąć za sobą i koniec. <laughs> Nie pytać się, czy chcą, czy nie chcą, zapoznają się, tu są koleżanki, koledzy, już potem chętnie przychodzą, nie?
W- warto uprawiać, grać w tenisa?
Ależ oczywiście nie widać. <laughs> Nie noszę zbędnych kilogramów, prawda?
Znaczy rozumiem, że do dzisiaj, tak? Pani biega z rakietą.
Tak, ja tak, tak, tak. Ja mam jeszcze takie zajęcia tutaj u, na hali pana Kądzielewskiego. Prowadzę zajęcia no, z dziećmi takimi indywidualnie, naturalnie, prawda? To jeszcze jedna pani drugiej pani posyła dzieci.
Aha, no to zapraszamy i zachęcamy wszystkich do tego, aby grali w tenisa, szczególnie pod okiem Wandy Ostrowskiej, tak jak powiedziałem, jednej z legend gliwickiego tenisa. No, przenosimy się teraz dalej na korty do kolejnych rozmówców. Dziękuję bardzo pani Wanda.
Ja też bardzo dziękuję, było bardzo miło.
Rozmawiamy z Leszkiem Lemczakiem, kierownikiem kortów przy ulicy Kosynierów w Gliwicach, gdzie od kilku dni odbywają się osiemdziesiąte ósme już Mistrzostwa Polski w tenisie ziemnym. Panie Leszku, Gliwice to takie miasto, które ma bardzo bogate tradycje tenisowe, prawda? Już od czterdziestego piątego roku tutaj grano, rywalizowano, lata siedemdziesiąte, wspaniałe lata siedemdziesiąte, Danuta Szwaj, Wieczorek i inni, między innymi pan też tutaj walczył na kortach w Gliwicach, no ale to są, to jest historia. Ostatnie dziesięć lat to przede wszystkim turnieje, szkolenie młodzieży, no i wspaniała zabawa. Proszę coś powiedzieć o tym ostatnim okresie, o tych ostatnich dziesięciu latach. Co tu się dzieje?
Znaczy no, ostatnie rzeczywiście dziesięć lat to dużo imprez tenisowych. Zaczęliśmy w dwa tysiące piątym roku, można powiedzieć, dużym międzynarodowym turniejem, który był wówczas sponsorowany przez firmę Vattenfall. Kolejnym, w kolejnym roku, również w dwa tysiące szóstym, turniej rangi Futuresa. Kolejne trzy lata to Narodowe Mistrzostwa Polski. Od dwa tysiące dziesiątego roku, w którym został rozegrany ostatni międzynarodowy turniej, czyli pierwsze Mistrzostwa Międzynarodowe Gliwic z udziałem Jerzego Janowicza, który wówczas w finale po ciężkim boju przegrał z Czechem Lojdą. Cztery lata przerwy i ponownie duża impreza na naszym obiekcie, czyli osiemdziesiąte ósme Narodowe Mistrzostwa Polski Kobiet i Mężczyzn w tenisie.
Fundacja Radan jest głównym sponsorem, również organizatorem razem z Miejskim Zarządem Usług Komunalnych. Impreza jest, można powiedzieć, wzorowo prowadzona i myślę, że no, jest się czym pochwalić.
Przyjemnie się ogląda zawodników rywalizujących i zawodniczki rywalizujące na kortach. Bardzo dobrze przygotowany obiekt, no, oświetlenie, tutaj deszcze padają, a tu nic nie widać. Jak, jak to jest w ogóle możliwe, że tak fajnie, w tak trudnych teraz warunkach atmosferycznych można przygotować obiekt do zawodów?
No, jest to głównie spowodowane tym, że dwa lata temu Miejski Zarząd Usług Komunalnych wy, wyasygnował pokaźną kwotę i została zbudowana kanalizacja deszczowa, która pozwala po tak dużych opadach deszczu, jak wczoraj mieliśmy, błyskawicznie odprowadzić wodę. Po kilku godzinach, oczywiście przy kosmetycznych zabiegach, można powrócić do gry.
Tutaj odbywają się też bardzo fajne imprezy dla młodzieży. Lato, lato z tenisem, prawda? No, Mistrzostwa Amatorskie Gliwic to chyba największa, największe zawody amatorskie w Polsce, które są organizowane, tak?
Tak, więc jeżeli po kolei, to co roku wakacje zaczynamy tenisowymi wakacjami. To jest to impreza, którą od kilku, jak nie od kilkunastu lat regularnie tutaj organizujemy dla dzieci i młodzieży. Z racji tego, że impreza się naprawdę dużym powodzeniem wśród dzieciaków cieszy, w tym roku organizujemy trzy turnusy, jesteśmy już po dwóch, jeszcze ostatni tydzień sierpnia będzie trzeci turnus tych tenisowych wakacji. Oprócz tego dla, dla weteranów tenisowa majówka, w tej chwili Narodowe Mistrzostwa Polski i w połowie września jesteśmy, można powiedzieć, z końcem sezonu tutaj organizatorami, tak jak pan powiedział wcześniej, największej amatorskiej imprezy w Polsce. To są nasze Mistrzostwa Amatorów w tenisie gliwickie.
Pojawiają się jakieś perełki tenisowe na tych mistrzostwach, którzy, które potem gdzieś wypływają na, na turniejach i zawodach?
No, w tym roku tutaj obserwując młodzież, wszyscy fachowcy zwracają uwagę na zawodniczkę, która właśnie w tej chwili jest na korcie, gra dokończenie wczorajszego meczu ćwierćfinałowego, Anastasiya Shoshyna, szesnastoletnia zawodniczka z Ukrainy z polskim paszportem, trenująca aktualnie w Puszczykowie. Myślę, że za trzy cztery lata gdzieś o niej na pewno usłyszymy.
To życzę w takim razie, aby chętnie gliwiczanie nie tylko garnęli się do tenisa, no i aby pogoda wam sprzyjała i wszystko, co potrzebne do organizacji zawodów. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
I kolejny nasz rozmówca, Mateusz Szmigiel, gliwiczanin od urodzenia, choć część swojego życia spędził w Rudzie Śląskiej, uczestnik i zawodnik osiemdziesiątych ósmych Mistrzostw Polski w tenisie. Panie Mateuszu, dlaczego został pan tenisistą, a nie piłkarzem albo siatkarzem?
To tata zaprowadził mnie po raz pierwszy na kort. Spodobało mi się, złapałem tak zwanego bakcyla i tak już pozostało. Można powiedzieć, że preferuję też sport indywidualny i, i w tym się jakby rozwijam.
Jak długo trzeba spędzać, ile czasu trzeba spędzać na korcie, aby no, móc wziąć udział w takich mistrzostwach Polski, jakie się odbywają w Gliwicach?
No to, to są lata, lata przygotowania, lata treningów. Myślę, że no z pięć, z pięć godzin co najmniej trzeba dziennie spędzić na, na korcie, żeby, żeby dobrze być przygotowanym do, do takich turniejów. Myślę, że cztery godziny tenisa plus przygotowanie fizyczne oprócz tego.
Jest wtedy czas na pracę i na naukę?
No, myślę, że ciężko jest to połączyć z nauką, jeżeli szkoła, szkoła nie, nie pomaga. Ale jest też czas na, na przyjemności, jest czas dla siebie, czas wolny, więc nie, nie jest aż tak źle.
Startował pan w turnieju indywidualnym, z jakim skutkiem?
Tak, dostałem dziką kartę do turnieju głównego. Niestety w singla mi, mi nie poszło, no ale w deblu również uzyskałem dziką kartę i, i dzisiaj gram półfinał. Także już brązowy medal jest. Zobacz, zobaczymy, jak będzie dalej.
Powiedzmy o tym, o tym meczu w turnieju indywidualnym. Dlaczego nie wyszło? Przeciwnik był lepszy czy słabszy dzień był może?
Trafiłem na dosyć dobrego zawodnika, który yy, można powiedzieć mi nie leżał. Yy, Zagrałem trochę słabszy mecz na, na treningach, na, na sparingach przed turniejem grałem zdecydowanie lepiej.
Więc no nie, nie chciałbym się tłumaczyć jakimś słabszym dniem, ale po prostu przeciwnik był tego dnia lepszy.
Jak oceniasz organizację tych mistrzostw? Bo ty pewnie startujesz na wielu turniejach, wielu zawodach. Jest tak, jak powinno być? Czy czegoś brakuje?
Tak, organizacja jest, jest jak najbardziej w porządku. Dzięki Fundacji Radan wszystko jest dobrze zorganizowane. Pula nagród również zachęca do, do przyjazdu zawodników.
Masz jakichś faworytów? Kto, kto może wygrać tą imprezę?
Czy na pewno chciałbym, żeby wygrał to mój partner deblowy Igor Bujdo, który właśnie walczy teraz w półfinale singla i myślę, że on jest moim faworytem.
Dziękuję bardzo. No i zapraszam, zachęcam i życzę wszystkiego dobrego w kolejnych grach. Kontynuujemy nasze rozmowy z uczestnikami Mistrzostw Polski w tenisie ziemnym, które odbywają się w tym tygodniu w Gliwicach. Naszą tym razem rozmówczynią jest Anastasiya Shoshyna, uczestniczka tych mistrzostw. Powiedz, skąd tutaj przyjechałaś do Gliwic?
Przyjechałam z Puszczykowa, bo ja trenuję w Akademii Tenisowej Angeliki Kerber, to jest tak pod Poznaniem. No już tak trzy lata tam trenuję i teraz pierwszy raz uczestniczę w Mistrzostwach Polskich. No specjalnie tu przyjechałam.
No to kawałeczek drogi. Co cię tu przyciągnęło? Przygoda sportowa, a może pula nagród, a może chęć zmierzenia się z najlepszymi?
Nie no, oczywiście chyba chęć zmierzenia z najlepszymi, bo chciałam by wygrać, pokazać swój poziom, że też mogę dać radę w takich turniejach też zwyciężywać. No.
Jeśli jesteś kobietą, no to trudno nie zapytać o to, czy naśladujesz siostry Radwańskie. Yy, Chciałabyś pójść w jej ślady?
Nie no, oczywiście to być w top dziesięć to moje pragnienie i bym chciała tak też grać. No, ale też jak trenuję w Akademii Angeliki Kerber, to mm, czasami też z nią trenuję i bardzo podoba mi się, jak ona gra i też chciałam by osiągnąć jej sukcesów.
Jest wiele dyscyplin sportu. A dlaczego ty akurat wybrałaś tenis, a nie inną dyscyplinę?
Moi rodzice też byli tenisistami, no to dlatego już od pięciu lat trenuję, nie?
Jesteś na tych mistrzostwach? Na razie z jakim skutkiem walczysz?
Jestem w półfinale i gram dzisiaj o wejście do finału z Magdą Fręch.
Bo rozumiem, że byłaś rozstawiona tutaj, tak? Czy?
Nie, grałam przez eliminację.
Aha, to opowiedz coś o tej drodze do, do półfinału, no bo to chyba zaskoczenie dla ciebie, że tak dobrze poszło.
Nie no, miałam nadzieję, tak, miałam zamiar tak zagrać. No w eliminacjach zagrałam Jeden mecz, potem wygrałam z drugą rozstawioną, tutaj z Agatą Bieńkowską, potem pokonałam Agatę Borgman i teraz Annę Korzeniak. Nie?
To, to pewnie dla cie, dlatego mówią o tobie tutaj, że jesteś odkryciem tego turnieju. Co ty na to?
No, <laughs> możliwe, nie?
A jak ci się organizacja tych mistrzostw podoba? Wszystko jest tak, jak ma być? Bo pewnie jeździsz na, na dużą liczbę zawodów.
No, tutaj wszystko fajnie, podobają mi się korty, organizacja turnieju też fajna, sędzie, wszystko dobrze.
Spotykasz na tych zawodów koleżanki, czy też inne zawodniczki, z którymi gdzieś tam kiedyś wasze drogi czy rakiety się skrzyżowały?
No, już tak grałam, też polskie turnieje, to znam parę dziewczyn, oczywiście nie wszystkich, no, też znam przyjaźnie.
No to nic, to życzę ci w takim razie sukcesu i do zobaczenia w finale i miejmy nadzieję na najwyższym stopniu podium. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dalej jesteśmy na kortach przy ulicy Kosynierów w Gliwicach, gdzie odbywają się osiemdziesiąte ósme już Mistrzostwa Polski w tenisie ziemnym. Naszym kolejnym rozmówcą jest Józef Poteralski, główny sędzia tych zawodów. Czy rzeczywiście ta impreza zasługuje na miano Mistrzostw Polski?
No na pewno. Mistrzostwa Polski to jest największa impreza, jeśli chodzi o mężczyzn i kobiet. Grają zresztą najlepsi zawodnicy. Tu mamy drugiego rozstawionego zawodnika, który, który jest na liście P Z T z numerem cztery Kapaś i z numerem dwa jest Gadomski. Są po prostu to zawodnicy z najwyższej klasy, nie?
Jest tutaj, pochwalił się organizator tej imprezy, pan Tadeusz Wesołowski, że jest pula nagród pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czy to jest taki magnes, który przyciąga tutaj tenisistów do Gliwic?
No tak, ja myślę, że można jeszcze podać, że ta pula nagród wzrosła o dziesięć procent i finalista, który przegra w finale, dostaje zamiast cztery, cztery i pół tysiąca, a zwycięzca zamiast sześć dostaje osiem tysięcy, to jest jednak znaczna podwyżka.
No, w pracę, w organizację tego turnieju zaangażowanych jest cała grupa sędziów. Ilu, ilu sprawiedliwych pilnuje, żeby tu wszystko było zgodnie z przepisami?
No jest sędziów głównych jest siedmiu, czyli tych stołkowych, którzy sędziują na stołkach. No i Patrycja Mierzyńska była sędzią naczelnym i ja jako zastępca jej, tyle razem była dziewiątka, dziewięciu sędziów.
Oglądając tenis w telewizji widzimy, że te piłki latają z prędkością nawet powyżej dwustu kilometrów na godzinę. Wy nie macie tutaj takich gadżetów jak, jak telewizja, jak powtórki, stop klatki. Jak sobie radzicie?
No tego nie ma wprawdzie, ale na ziemi jest łatwiej sędziować, są ślady, także sędziowie nawet jak mają wątpliwości, schodzą do śladu, sprawdzają.
A myślę, że dwieście na godzinę to tutaj nasi za prawie pięćdziesiąt procent mężczyzn serwuje taką szybkością. Także to, to nie jest problem na ziemi, tak jak teraz na kortach ziemnych, nie?
Zawody przebiegają bez większych zakłóceń tutaj na razie?
No mieliśmy dwa razy ulewę, ale korty są tak wspaniale przygotowane. Tutaj ja muszę pochwalić tutaj organizatorów, pana Tadeusza Wesołowskiego, no i Lemczaka Leszka, którzy naprawdę przygotowali te korty, są rewelacyjne. Ja sędziuję czterdzieści turniejów w roku tutaj w Polsce i to są jedne z najlepszych kortów.
Liczba zawodników i zawodniczek, które zgłosiła się do turnieju, zadowalająca jest?
Tak, chociaż u kobiet od pewnego czasu jest gra coraz mniej, ale jednak drabinki z turnieju głównego są kompletne.
A to ciekawe, bo przecież siostry Radwańskie bardzo starają się, żeby tenis był popularny w Polsce.
No tak, no sędziowałem i znam te dziewczyny od, od, od siedmiu, sześciu lat, jak zaczęły grać w tenisa. Wiele meczy im sędziowałem i, i tutaj i w Gliwicach grały na pewno, i gry, zresztą w całej Polsce, na wszystkich kortach. A to, że są popularne, myślę, że tenis może w tych najmłodszych grupach jest coraz więcej grających, ale jeszcze w tym zawodowym graniem jednak trzeba dużo finansów, pieniędzy dla, przez rodziców. Wydatki są ogromne, więc nie zawsze stać rodziców, żeby wszędzie na turniej pojechać. Nie?
W sobotę odbędzie się główny finał, główne finały. Warto przyjść na korty, aby zobaczyć te mecze?
No myślę, że na pewno będą zacięte mecze i, i czy warto przyjść? No oczywiście, bo finały będziemy grali prawdopodobnie od jedenastej pierwszy mecz, drugi mecz o godzinie gdzieś nie przed trzynastą, ale jeszcze ustalę z dyrektorem turnieju, czy pierwszy będzie męski finał, czy, czy kobiecy.
Czyli jedenasta, pierwszy finał koło godziny trzynastej, drugi, potem zakończenie, już o szesnastej rozdanie nagród. Przychodzimy i kibicujemy tenisistom.
Tak jest, życzę również wszystkim, żeby kibicom, żeby dużo wrażeń z oglądania tenisa tutaj w Gliwicach.
Dziękuję bardzo. Cały czas pozostajemy na kortach tenisowych, ale jesteśmy teraz w sekretariacie zawodów. Z nami jest Gloria Kuczora, jedna z osób chyba tutaj najważniejszych, bo odpowiedzialnych za prawidłowy przebieg wszystkiego, co nazywamy tą częścią organizacyjną. Pani Glorio, co pani tu robi? Proszę powiedzieć.
Witam serdecznie. Można powiedzieć, że zajmuję się tutaj wszystkim, wszystkim, co jest potrzebne do naszego turnieju, drabinkami, rozpisem gier, wszystkimi plakatami na obiekcie, tym, co powie dyrektor, co powie kierownik kortów, wszystko.
Powiem tak, zawody na pewno by się nie odbyły, gdyby nie było na nie odpowiednich pieniążków. To wiemy, zabezpiecza Fundacja Radan i miasto Gliwice. Ale czy mogę powiedzieć, że zawody by się nie odbyły, gdyby to pani nie było?
<laughs> Trudne pytanie. Można powiedzieć, wiadomo, że nie, ale jestem związana z obiektem bardzo długo i y, szczerze przyznam, że tutaj się orientuję na tych kortach y, co i jak i myślę, że gdyby była inna osoba, na pewno by sobie poradziła, ale y, no nie wiadomo, nie ma ludzi niezastąpionych, ale jeżeli radzę sobie tutaj bardzo dobrze, to myślę, że mogłoby tak pozostać dalej.
W rozmowie tutaj z Leszkiem Lęczakiem, gospodarzem, kierownikiem tych kortów, powiedział mi, że pani tutaj była już dziesięć lat. To znaczy co, zaczynała pani w wieku dziesięciu lat pracę na kortach?
Nie. Zaczęłam grać w tenisa mając siedem lat. Tutaj na kortach zawsze z, z trenerami graliśmy. Później brałam udział w tenisowych wakacjach. Następnie byłam kidsballem na różnych turniejach. Później już zaczęłam pracę w sekretariacie. I tak się stało, że jestem na chwilę obecną tutaj w biurze turniejowym i zajmuję się na co dzień również z różnymi sprawami związanymi z kortami.
Odbywają się tutaj Mistrzostwa Polski w tenisie, bardzo poważna impreza, ale oprócz tego w innych dniach, w innych miesiącach na kortach dzieją się też inne rzeczy. Jakie?
Oczywiście są tutaj też różne mniejsze imprezy, takie jak Mistrzostwa Gliwic oraz tenisowe wakacje oraz <clears throat> inne turnieje, na przykład tenisowa majówka lub turnieje takie amatorskie, które tworzymy tutaj razem z obecnymi naszymi graczami. Dużą imprezą jest, są Mistrzostwa Gliwic. Oprócz tego tenisowe wakacje, gdzie za darmo przychodzą dzieci pięć dni w tygodniu przez trzy tygodnie, w tym roku tak mamy. I sobie przez trzy godziny na korcie gramy gry, zabawy różne. Super forma dla dzieci spędzania czasu podczas wakacji.
Z tego co wiem, to dzieci bardzo chętnie przychodzą właśnie na te korty. Są to korty miejskie, przez to też chyba jest troszeczkę taniej.
Jest taniej, tak. Mamy super promocyjne ceny dla dzieci, szczególnie tych, którzy grają u naszych trenerów. Jest to opłata stała, jednorazowa w sezonie. I jest to super rozwiązanie, szczególnie dla rodziców, ponieważ na żadnych innych kortach w Gliwicach i okolicach nie ma takiej możliwości.
No tak, jak widzimy, korty tenisowe to nie tylko zawodniczki i zawodnicy, którzy rywalizują na kortach, ale także miła i sympatyczna obsługa. Oby więcej. Dziękuję bardzo. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Lato Imperium gościło, tak jak powiedziałem wcześniej, na kortach przy ulicy Kosynierów. Mam nadzieję, że program bardzo się podobał. Zapraszam na sobotę na mecze finałowe. Telewizja Imperium Gliwice, Grzegorz Muzia.